Wierzę, że te nasze spotkania z Bożym Słowem będą dla nas takimi świeżymi spotkaniami, świeżymi doświadczeniami spotkania ze zmartwychwstałym. Dlatego dobrze, że jesteś. Mam taką propozycję dla ciebie, żebyś, kiedy za chwileczkę będzie krótka czołówka, odnalazł swoje Pismo Święte, abyśmy czytając fragment Ewangelii, uczynili to ja ze swojego, ty ze swojego. Może właśnie dziś akurat nie z aplikacji, nie w inny sposób, ale właśnie z Pisma Świętego. Ja też sięgnąłem po Pismo Święte, nie te, z którego korzystam na co dzień, bo na co dzień korzystam z Pisma Świętego z wydania Świętego Pawła, ale sięgnąłem po jeszcze moją z czasów oazowych tysiąclatkę, czyli Biblię, wydanie Biblii Tysiąclecia, to wydanie, które używane jest w liturgii. Więc teraz czołówka, widzisz sigla, widzisz jaki fragment Ewangelii z poniedziałku, więc sięgnij po Pismo Święte, odnajdź ten fragment i już za chwilę zasłuchamy się razem w Boże Słowo. Dzisiejszy fragment Ewangelii to 6. rozdział Ewangelii Janowej, wersety od 22 do 29. Nazajutrz tłum stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w Tego, którego On posłał.
Zachęcam Cię, byś dzisiejszą modlitwę Słowem Bożym, swoją taką osobistą medytację spróbował rozpocząć, tak jak często radzi święty Ignacy, od modlitwy o owoc. Niech to będzie modlitwa, prośba do Pana Boga o rozpalenie pragnienia bycia człowiekiem nasyconym, nasyconym tym pokarmem, który przynosi Jezus. Tłum szukał Jezusa. Dlaczego? Ponieważ zauważyli Jego brak. Ta scena dzieje się dzień po rozmnożeniu chleba. Między tym była jeszcze noc i moment, kiedy to Jezus, krocząc po tafli jeziora Tyberiadzkiego, spotkał się ze swoimi uczniami. Ale tłum zauważa, że nie ma Jezusa. Owszem, ich motywacje szukania Jezusa nie były do końca właściwe i głębokie, ale jednak szukają, a więc podejmują trud szukania Jezusa. Ten trud szukania Jezusa pozwala im ostatecznie wejść w głębszą relację. Ten trud szukania pozwala postawić pytania. Przede wszystkim o naszą motywację, o to, dlaczego szukam, czego mi brakuje, skoro szukam, czego potrzebuję, skoro szukam Jezusa. Można by powiedzieć, dzięki temu Jezus jakby zaprasza na wyższy poziom. Dzięki tym pytaniom, dzięki temu procesowi szukania. Można powiedzieć, że Jezus oddala się na drugi brzeg, byśmy i my tę drogę przebyli. Można powiedzieć, niejako troszeczkę sami ją przebyli. Choć oczywiście On zawsze jest przy nas, ale przebyli tą drogę jakiegoś trudu, jakiegoś zmagania, ponownego szukania i odnajdywania Jezusa w swoim życiu wewnętrznym, życiu duchowym, by ta droga była okazją do refleksji, do pytań, ale gdzieś ostatecznie do pogłębienia, może do ożywienia swoich motywacji, może do oczyszczenia swoich motywacji, a ostatecznie do pogłębienia relacji z Panem. Szukali, bo wcześniej jedli do syta. Widać, że Jezusowi nie o ten pokarm chodzi. Pokarm, który niszczeje, on może dać poczucie sytości. Bo kiedy wszystko się układa, to przecież niby wszystko mam, niby nic mi nie brakuje, więc człowiek może mieć poczucie, że jakby jest syty dobrami doczesnymi.
Ale pokarm, który daje Jezus, on nasyca. Choć może to jest tylko kwestia słów, ale dla mnie tutaj jest duża różnica. W tym słowie nasyca jest coś znacznie głębszego. Nie tyle być sytym, ale być nasyconym. Nasyconym sensem, nasyconym prawdą, nasyconym miłością. I może dzisiaj Jezus zaprasza cię do tej takiej refleksji nad tym, czym się karmisz, nad tym, czy jesteś bardziej człowiekiem, który chce być syty, czy chce być nasycony. Może warto usłyszeć na modlitwie słowa Jezusa, który dzisiaj mówi do nas: zabiegaj, nie o ten pokarm, który niszczeje, ale zabiegaj, rób wszystko, by być nasycony tym pokarmem, który ja chcę ci dać. Nie byśmy właśnie rozpalili w sobie to pragnienie bycia człowiekiem nasyconym, nasyconym prawdą, nasyconym Bogiem, nasyconym wiarą. A może stanąć przed Panem na modlitwie dzisiaj z tym pytaniem: Panie, co mam czynić, aby jeszcze bardziej w swoim życiu wykonywać Twoje dzieła, aby moje życie jeszcze bardziej było takim jednym wielkim Twoim dziełem. Niech dzisiejsza modlitwa będzie dla nas takim świeżym spotkaniem, świeżym doświadczeniem spotkania, które pozwoli nam stawać się takim świeżym świadkiem, który jest nieustannie kształtowany, zmieniany przez żywe spotkania ze zmartwychwstałym. Tak więc dobrej modlitwy Ci życzę i zachęcam, jeżeli tylko masz taką możliwość, może wziąć sobie swoje Pismo Święte i przejść sobie w ciągu dnia do naszego kościoła, by tutaj w tej formie, a może skorzystasz z wydrukowanych fragmentów, które będą na Ciebie czekały na stojaku w przedsionku kościoła. Dobrego Bożego dnia i do zobaczenia jutro w kolejnym naszym wspólnym zasłuchaniu się w Boże Słowo.